Czym jest autyzm?
Autyzm nie jest zaburzeniem zmysłów, jest całościowym zaburzeniem rozwoju.
Co to znaczy?
To znaczy, że dziecko przestaje się prawidłowo rozwijać. W takich sferach jak komunikacja, rozwój interakcji społecznych oraz zabawa, mimo że nadal rozwija się prawidłowo pod względem fizycznym. Najlepiej to wytłumaczyć na przykładzie zdrowo rozwijającego się półtorarocznego dziecka. Na początku najważniejsza jest umiejętność naśladowania. Większość dzieci na początku swojego rozwoju uczy się poprzez naśladowanie. 18-miesięczne dziecko powinno umieć odwzorować przynajmniej 20 naszych zachowań. 18-miesięczne dziecko powinno umieć nas poprosić przynajmniej o 10 rzeczy, których aktualnie potrzebuje. Nie muszą to być dokładne słowa, mogą to być wyrażenia dźwiękonaśladowcze.
Miau. Ciuch, ciuch.
18-miesięczne dziecko powinno także rozumieć przynajmniej 20 poleceń, które kierujemy w jego stronę. 18-miesięczne dziecko potrafi nazwać 10 rzeczy lub osób z najbliższego otoczenia.
Tata, baba, mama.
Półtoraroczne dziecko urozmaica swoją zabawę poprzez interakcję z przynajmniej 5 różnymi przedmiotami. Półtoraroczne dziecko potrafi samodzielnie angażować się w zabawy ruchowe. Spontanicznie także nawiązuje kontakt wzrokowy z innymi dziećmi. Brak wcześniej wymienionych umiejętności u półtorarocznego dziecka może świadczyć o jego zaburzonym rozwoju i jest podstawą do zgłoszenia się do specjalisty. Autyzm jest więc brakiem wielu różnych umiejętności w wielu różnych sferach rozwoju dziecka.